Przygotuj się, ponieważ to, co zaraz odkryjesz, może zmienić twoje życie i sposób, w jaki postrzegasz zdrowie. Czy słyszałeś już o wielkim Ellsworthie Warehamie? Nie jest on zwykłym lekarzem. To prawdziwy rewolucjonista w dziedzinie zdrowia. Mając ponad 90 lat, ten emerytowany kardiochirurg poświęcił swoje życie na ujawnianie sekretów, których przemysł farmaceutyczny nie chce, abyś znał. Czy wiesz, że 99% ludzi nie ma najmniejszego pojęcia, jak utrzymać swoje naczynia krwionośne w zdrowiu? A najlepsze jest to, że na końcu tego filmu podzielę się z tobą niezwykłą informacją, która może poprawić twoje krążenie krwi, a kto wie, może nawet uratować twoje życie? Zanim zagłębimy się w nauki Warehama, porozmawiajmy o wspólnym wrogu, który stoi między tobą a twoim idealnym zdrowiem, o przemyśle farmaceutycznym. Ci giganci nie są zainteresowani twoim prawdziwym zdrowiem. Bardziej zależy im na sprzedaży drogich leków, które jedynie maskują objawy, zamiast leczyć przyczyny chorób. Nie chcą, abyś odkrył prawdę o tym, jak poprawić swoje zdrowie w sposób naturalny i skuteczny. Wolą, abyś nadal wydawał pieniądze na tabletki i terapię, podczas gdy proste i tanie rozwiązania są ignorowane. Ellsworth Wareham był jednym z nielicznych, którzy odważyli się rzucić wyzwanie temu systemowi. Stał się legendą nie tylko ze względu na swoje umiejętności chirurgiczne, ale także ze względu na swoją wiedzę o zapobieganiu chorobom sercowo-naczyniowym. Dzięki swoim odkryciom zwrócił uwagę na to, że prawdziwe zdrowie zaczyna się od wyborów żywieniowych i zdrowych nawyków, a nie od leków. Dlatego zostań ze mną do końca, ponieważ zdradzę ci wszystko, co musisz wiedzieć o tym niezwykłym człowieku i o tym, jak jego nauki mogą odmienić twoje życie. Wkraczasz w świat wiedzy, która może uwolnić cię z objęć przemysłu farmaceutycznego i pomóc ci osiągnąć pełnię zdrowia. Przygotuj się na podróż, która może na zawsze zmienić twój sposób życia. Kiedy mówimy o zdrowiu naczyń krwionośnych, potężną metaforą, która przychodzi na myśl, jest porównanie do szkła. Wyobraź sobie swoje naczynia krwionośne jako przezroczyste, czyste rurki, wolne od zatorów. Tak jak szkło może pęknąć pod wpływem siły lub ciśnienia, tak i nasze naczynia mogą stać się kruche i podatne na uszkodzenia, jeśli nie są odpowiednio pielęgnowane. To porównanie pomaga nam zrozumieć nie tylko kruchość naszego układu krążenia, ale także znaczenie utrzymywania zdrowia naczyń krwionośnych jako priorytetu. Ellsworth Wareham podkreślał, że zdrowe naczynia krwionośne są kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Kiedy mówimy o naczyniach krwionośnych jak o szkle, Mamy na myśli ich przejrzystość i elastyczność, które umożliwiają właściwy przepływ krwi. Gdy tętnice i żyły zostają zatkane cholesterolem lub toksynami, krążenie krwi zostaje zaburzone, co zwiększa ryzyko pęknięć, zakrzepów i chorób. Ta metafora służy jako ostrzeżenie. Powinniśmy dbać o nasze naczynia krwionośne tak, jak dbalibyśmy o cenny przedmiot ze szkła. Piękno tej metafory polega również na tym, że tak jak szklanka może zostać oczyszczona i utrzymana w doskonałym stanie, tak i nasze naczynia krwionośne mogą zostać oczyszczone i odmłodzone poprzez zdrową dietę, regularne ćwiczenia i świadome nawyki życiowe. Wareham uważał, że wiele problemów sercowo-naczyniowych, z którymi borykamy się dzisiaj, jest bezpośrednim skutkiem niewłaściwej diety i braku troski o zdrowie. Dlatego jeśli chcemy uniknąć, aby nasze naczynia stały się mętne i kruche, musimy wprowadzić istotne zmiany w naszej diecie i stylu życia. Tak więc, gdy myślimy o metaforze naczyń krwionośnych jako szkła, przypominamy sobie o ich kruchości i konieczności stałej troski. Dzięki mądrości i naukom wielkiego Ellswortha Warehama możemy nauczyć się, jak zachować zdrowe naczynia krwionośne i cieszyć się lepszą jakością życia. Przekształcenie naszych naczyń krwionośnych w struktury tak odporne i zdrowe jak szkło pozwala na swobodny przepływ witalności i energii przez nasze ciało. Dbając o nasze szklane rurki, zapewniamy sobie nie tylko dłuższe życie, ale także zdrowsze i pełniejsze. Czynniki przyspieszające starzenie się naczyń krwionośnych. Starzenie się naczyń krwionośnych to naturalny proces, ale wiele czynników może przyspieszyć tę degradację, zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i pogarszając ogólny stan zdrowia. Zrozumienie tych czynników jest kluczowe do opracowania skutecznych strategii prewencyjnych. Oto niektóre z głównych czynników przyczyniających się do przedwczesnego starzenia naczyń krwionośnych. Niezdrowa dieta. Dieta bogata w tłuszcze nasycone, tłuszcze trans, cukier i sód może prowadzić do gromadzenia się blaszek miażdżycowych w tętnicach. Przetworzona żywność, smażone potrawy i napoje gazowane to główni winowajcy, którzy z biegiem czasu osłabiają elastyczność naczyń i mogą prowadzić do miażdżycy. Brak aktywności fizycznej. Brak ruchu to jeden z największych czynników przyspieszających starzenie się naczyń krwionośnych. Regularna aktywność fizyczna pomaga utrzymać naczynia krwionośne elastyczne i zdrowe, a także poprawia krążenie krwi. Brak aktywności może prowadzić do przyrostu masy ciała i podwyższenia ciśnienia krwi, co pogłębia problem.
Palenie tytoniu papierosy to jeden z największych wrogów zdrowia naczyń krwionośnych. Substancje chemiczne zawarte w dymie tytoniowym uszkadzają komórki wyściełające naczynia krwionośne, czyniąc je bardziej podatnymi na stany zapalne i choroby. Ponadto palenie zwiększa ryzyko powstawania zakrzepów oraz podwyższa ciśnienie krwi, przyspieszając proces starzenia się naczyń. Przewlekły stres. Długotrwały stres może negatywnie wpłynąć na zdrowie układu krążenia na wiele sposobów. Może prowadzić do niezdrowych nawyków, takich jak niewłaściwa dieta i brak aktywności fizycznej, a także zwiększać produkcję hormonów, które podnoszą ciśnienie krwi i ryzyko chorób serca. Nadmierne spożycie alkoholu. Nadmierne picie alkoholu może prowadzić do wielu problemów zdrowotnych, w tym nadciśnienia i uszkodzeń serca. Nawet umiarkowane spożycie powinno być kontrolowane, ponieważ alkohol może wpływać na funkcjonowanie naczyń krwionośnych i zwiększać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Otyłość, nadwaga to istotny czynnik ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Tłuszcz brzuszny w szczególności jest związany ze stanem zapalnym i insulinoopornością, co może negatywnie wpływać na zdrowie naczyń i przyspieszać ich starzenie. Cukrzyca. Nieprawidłowo kontrolowana cukrzyca może prowadzić do uszkodzenia naczyń krwionośnych z powodu podwyższonego poziomu glukozy we krwi. Nadmiar cukru może osłabiać elastyczność naczyń i zwiększać ryzyko chorób serca. Brak snu. Jakościowy sen jest kluczowy dla ogólnego zdrowia, w tym dla zdrowia naczyń krwionośnych. Brak snu może podwyższać ciśnienie krwi i powodować stany zapalne, co przyczynia się do szybszego starzenia się naczyń. Genetyka. Chociaż wiele czynników starzenia można kontrolować, skłonności genetyczne również odgrywają rolę. Również odgrywa ważną rolę. Historia rodzinna chorób sercowo-naczyniowych może wskazywać na większe ryzyko problemów ze zdrowiem naczyń krwionośnych. Zanieczyszczenie powietrza. Ekspozycja na zanieczyszczenia środowiskowe może negatywnie wpływać na zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Drobne cząsteczki i toksyny obecne w powietrzu mogą powodować stany zapalne i uszkodzenia naczyń krwionośnych, przyspieszając ich starzenie. Utrzymanie zdrowia naczyń krwionośnych jest kluczowe dla długiego i zdrowego życia. Świadomość czynników przyspieszających ich starzenie pozwala podejmować świadome decyzje dotyczące stylu życia i odżywiania. Przyjmując zdrowe nawyki, takie jak zbilansowana dieta, regularna aktywność fizyczna i zarządzanie stresem, możemy pomóc w zachowaniu zdrowia naczyń i wspierać zdrowe starzenie. Czynniki przyspieszające starzenie się naczyń krwionośnych. Starzenie się naczyń krwionośnych to naturalny proces, ale wiele czynników może przyspieszyć tę degradację, zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych i osłabiając ogólny stan zdrowia. Zrozumienie tych czynników jest kluczowe do opracowania skutecznych strategii prewencyjnych. Oto niektóre z głównych czynników przyczyniających się do przedwczesnego starzenia naczyń krwionośnych. Niezdrowa dieta. Dieta bogata w tłuszcze nasycone, tłuszcze trans, cukier i sód może prowadzić do gromadzenia się blaszek miażdżycowych w tętnicach. Przetworzona żywność, smażone potrawy i napoje gazowane to główni winowajcy, którzy z biegiem czasu osłabiają elastyczność naczyń i mogą prowadzić do miażdżycy. Brak aktywności fizycznej. Brak ruchu to jeden z największych czynników przyspieszających starzenie się naczyń krwionośnych. Regularna aktywność fizyczna pomaga utrzymać naczynia krwionośne elastyczne i zdrowe, a także poprawia krążenie krwi. Brak aktywności może prowadzić do przyrostu masy ciała i podwyższenia ciśnienia krwi, co pogłębia problem. Palenie tytoniu papierosy to jeden z największych wrogów zdrowia naczyń krwionośnych. Substancje chemiczne zawarte w dymie tytoniowym uszkadzają komórki wyściełające naczynia krwionośne, czyniąc je bardziej podatnymi na stany zapalne i choroby. Ponadto palenie zwiększa ryzyko powstawania zakrzepów oraz podwyższa ciśnienie krwi, przyspieszając proces starzenia się naczyń. Przewlekły stres. Długotrwały stres może negatywnie wpłynąć na zdrowie układu krążenia na wiele sposobów. Może prowadzić do niezdrowych nawyków, takich jak niewłaściwa dieta i brak aktywności fizycznej, a także zwiększać produkcję hormonów, które podnoszą ciśnienie krwi i ryzyko chorób serca. Nadmierne spożycie alkoholu. Nadmierne picie alkoholu może prowadzić do wielu problemów zdrowotnych, w tym nadciśnienia i uszkodzeń serca. Nawet umiarkowane spożycie powinno być kontrolowane, ponieważ alkohol może wpływać na funkcjonowanie naczyń krwionośnych i zwiększać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Otyłość nadwaga to istotny czynnik ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Choroby sercowo-naczyniowe. Tłuszcz brzuszny w szczególności jest związany ze stanem zapalnym i insulinoopornością, co może zaszkodzić zdrowiu naczyń krwionośnych i przyspieszyć ich starzenie. Cukrzyca. Niewłaściwie kontrolowana cukrzyca może powodować uszkodzenia naczyń krwionośnych z powodu podwyższonego poziomu glukozy we krwi. Nadmiar cukru może wpływać na elastyczność naczyń i zwiększać ryzyko chorób serca. Brak snu.
Jakościowy sen jest kluczowy dla ogólnego zdrowia, w tym zdrowia naczyń krwionośnych. Brak snu może podwyższać ciśnienie krwi i powodować stan zapalny, co przyczynia się do starzenia naczyń krwionośnych. Genetyka. Chociaż wiele czynników starzenia się można kontrolować, predyspozycje genetyczne również odgrywają ważną rolę. Historia rodzinna chorób sercowo-naczyniowych może wskazywać na większe ryzyko problemów zdrowotnych naczyń krwionośnych. Zanieczyszczenie powietrza, ekspozycja na zanieczyszczenia środowiskowe może szkodzić zdrowiu układu sercowo-naczyniowego. Drobne cząsteczki i toksyny obecne w powietrzu mogą powodować stany zapalne i uszkodzenia naczyń krwionośnych, przyspieszając ich starzenie. Utrzymanie zdrowia naczyń krwionośnych jest to kluczowe dla długiego i zdrowego życia. Świadomość czynników przyspieszających starzenie się naczyń pozwala podejmować świadome decyzje dotyczące stylu życia i odżywiania. Przyjmując zdrowe nawyki, takie jak zbilansowana dieta, regularna aktywność fizyczna i zarządzanie stresem, możemy pomóc w zachowaniu zdrowia naczyń i wspierać zdrowe starzenie się. Obalanie mitów dotyczących zdrowia sercowo-naczyniowego. Zdrowie układu sercowo-naczyniowego jest tematem często otoczonym błędnymi informacjami i mitami, które mogą prowadzić do złych decyzji zdrowotnych. Poznanie prawdy jest kluczowe dla utrzymania zdrowego serca i zapobiegania chorobom. Obalmy kilka najczęstszych mitów dotyczących zdrowia serca. Mit. Tylko osoby starsze muszą martwić się o zdrowie serca. Prawda. Chociaż ryzyko chorób serca wzrasta z wiekiem, problemy sercowo-naczyniowe mogą dotknąć osoby w każdym wieku. Niezdrowe nawyki, takie jak zła dieta, brak aktywności fizycznej i palenie, mogą prowadzić do chorób serca u młodych ludzi. Zdrowy styl życia od najmłodszych lat jest kluczowy dla zapobiegania problemom w przyszłości. Mit. Wysoki poziom cholesterolu jest zawsze zły. Prawda? Cholesterol często jest postrzegany jako wróg, ale w rzeczywistości istnieją dwa rodzaje: LDL, zły cholesterol, i HDL, dobry cholesterol. LDL może gromadzić się w tętnicach, podczas gdy HDL pomaga usuwać zły cholesterol z organizmu. Dlatego kluczowe jest utrzymanie równowagi między nimi, a nie po prostu obniżenie poziomu cholesterolu jako całości. Mit. Ćwiczenia fizyczne są tylko dla osób, które chcą schudnąć. Prawda, chociaż utrata wagi jest jednym z korzyści ćwiczeń, regularna aktywność fizyczna jest niezbędna dla zdrowia serca, niezależnie od masy ciała. Ćwiczenia pomagają poprawić krążenie krwi, Zmniejsza stres, wzmacnia serce i obniża ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Włączenie aktywności fizycznej do codziennej rutyny jest niezbędne dla każdego, niezależnie od celu wagowego. Mit. Zdrowie serca zależy wyłącznie od genetyki. Prawda, chociaż genetyka może odgrywać rolę w ryzyku chorób serca, czynniki takie jak styl życia, dieta i aktywność fizyczna mają ogromny wpływ. Zdrowe nawyki mogą zmniejszyć ryzyko nawet u osób z rodzinną historią problemów sercowych. Wybór zdrowych nawyków jest kluczowy dla profilaktyki. Mit. Zdrowie układu sercowo-naczyniowego to problem tylko dla mężczyzn, prawda? Chociaż mężczyźni mają większe ryzyko chorób serca w młodszym wieku, kobiety również są zagrożone, szczególnie po menopauzie. Czynniki takie jak stres, nadciśnienie i cukrzyca mogą wpływać na zdrowie serca kobiet. Ważne jest, aby zarówno mężczyźni, jak i kobiety przyjęli zdrowe nawyki, aby chronić serce. Demistyfikacja mitów na temat zdrowia serca to klucz do podejmowania świadomych decyzji dotyczących naszego zdrowia. Prawda jest taka, że prowadzenie zdrowego stylu życia jest niezbędne dla wszystkich, niezależnie od wieku, płci czy historii rodzinnej. Zrozumienie i obalenie tych mitów sprawia, że jesteśmy lepiej przygotowani do dbania o nasze serce i zapewnienia sobie długiego, zdrowego życia. Wiedza to klucz do zdrowia sercowo-naczyniowego. Teraz, gdy rozwialiśmy niektóre z najczęstszych mitów na temat zdrowia serca, ważne jest, aby zastanowić się, co to dla nas oznacza. Prawda jest taka, że wiedza to potężne narzędzie, a zdobywając właściwe informacje, możemy odmienić nasze zdrowie, a tym samym nasze życie. Każdy wybór, którego dokonujemy, ma bezpośredni wpływ na nasze samopoczucie i zdrowie naszego serca. Dlatego chcę, abyś zrozumiał, że odpowiedzialność za twoje zdrowie leży w twoich rękach. Nie pozwól, aby mity i dezinformacja wpływały na twoje decyzje. To, czego się dzisiaj nauczyliśmy, może być kluczem do zdrowszej i bardziej energicznej przyszłości. Teraz, jak obiecałem, mam dla ciebie niesamowity prezent. Oferuję prosty, ale skuteczny przepis, który może pomóc poprawić krążenie krwi i zadbać o twoje naczynia krwionośne, sprawiając, że będą jak szkło. Przepis: sok z buraka i cytryny. Składniki: średni burak, sok z jednej cytryny, jedna łyżka miodu, opcjonalnie filtrowana woda. Sposób przygotowania: dokładnie umyj buraka i obierz go. Pokrój buraka na kawałki i umieść w blenderze. Dodaj sok z cytryny, miód, jeśli chcesz, i szklankę filtrowanej wody. Zmiksuj wszystko, aż uzyskasz jednolitą konsystencję. Jeśli wolisz, przecedź napój i podawaj schłodzony.
Ten sok jest bogaty w azotany, które pomagają rozszerzać naczynia krwionośne i poprawiać krążenie krwi. Chcesz więcej takich wskazówek? Zostaw komentarz z hasłem numer zdrowie żyje, a wyślę Ci ekskluzywny przewodnik z dodatkowymi przepisami i praktycznymi poradami dotyczącymi zdrowia serca. To Twój moment, aby działać i skorzystać z tej wyjątkowej szansy na wzmocnienie i transformację swojego zdrowia. Pamiętaj, wiedza to potęga, a teraz masz okazję wykorzystać ją do stworzenia zdrowszej przyszłości. Wyruszmy razem w tę podróż ku zdrowiu i dobremu samopoczuciu.